Atrakcja w parku, na plaży czy w jakimś innym miejscu na stałe? Czy to dobry pomysł? Zastanówmy się. Cześć, nazywam się Maciej Chojnacki, jestem właścicielem firmy Fun & Play oraz firmy jaju.pl, czyli firm, które zarówno wynajmują oraz sprzedają dmuchane atrakcje. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o czymś, o czym bardzo wiele osób myśli już na samym początku dmuchańcowego biznesu, a mianowicie o tym, aby takiego dmuchańca wystawić gdzieś na stałe i codziennie tam z nim stać. Czy to dobry pomysł, czy to zły pomysł? Przekonajmy się i zastanówmy wspólnie. Przede wszystkim miejsce. Miejsce w tym przypadku jest kluczowe. Miejsce takie obarczone jest ogromnymi kosztami, które na początkowych etapach działalności mogą być dla Ciebie zwyczajnie za duże. Mówimy tutaj o kosztach miejsca, o kosztach pracownika, który musi być dzień w dzień przy danej atrakcji, kosztach prądu, które w Polsce są jedne z najwyższych w Unii Europejskiej, kosztach ochrony, czy atrakcję będziemy ściągać każdego dnia, czy też ją zostawiać w danym miejscu. Jeśli ją zostawimy w danym miejscu, kto ją zabezpieczy? Czy ktoś ją ochroni przez noc? Czy miejsce będzie kamerowane? I dodatkowo kosztach samych inwestycji. Stawianie atrakcji w miejscu stałym wymaga więcej niż tylko jednego dmuchańca. Minimalna ich ilość to 2, 3, a najlepiej minimum 4 atrakcje w takim miejscu. Wtedy ma to sens. W przeciwnym wypadku, moim zdaniem, mija to się z celem. Dlatego na samym początku, zwłaszcza klientom, którzy wchodzą do biznesu, odradzamy takie postępowanie. Jest ono obarczone ogromnym ryzykiem. Wystarczy, że przez 2 tygodnie nie będzie pogody, ty będziesz miał stałe koszty jakiegoś pracownika i niestety cały Twój biznesplan runie w gruzach. Dlatego stanowczo odradzam, zwłaszcza na samym początku, wchodzenie w tego typu wynajmy, tego typu stałe punkty, ponieważ ryzyko jest zbyt duże. Skup się na wynajmie domowym, skup się na największej grupie klientów docelowych, jakie możesz mieć. Skup się na tym, aby co tydzień być w różnego typu miejscach, różnego typu domach, wynajmować swoje atrakcje, mieć 600-700 zł z każdego wynajmu bezpiecznie, bądź tego pewny. Ryzyko, jakie ponosisz, stawiając atrakcje w takim parku, czy też na takiej plaży, codziennie jest znacznie, znacznie większe niż ryzyko, które ponosisz, wynajmując atrakcje na imprezy domowe. Dlatego gorąco zachęcam, odłóż ten krok na później. Miej kilka atrakcji, kilkanaście. Wtedy taki punkt nie będzie kluczowy dla Twojego biznesu i nawet jeśli nie będzie pogody przez 2 tygodnie, przez 3 tygodnie, przetrwasz ten okres, a później na nim zarobisz, ponieważ przeważnie takie punkty mimo wszystko zarabiają, ale jest to wydłużone w czasie.
Podsumowując, jeśli zaczynasz biznes z dmuchanymi atrakcjami, daj sobie czas na miejsca stałe, daj sobie czas na tego typu stawianie atrakcji w stałych punktach. Skup się na tym, aby wynajmować je z miejsca na miejsce, najlepiej co weekend, jako pracę dodatkową, a dzięki temu Twoje bezpieczeństwo finansowe, Twój zarobek będzie znacznie większy niż stawianie atrakcji w jednym miejscu i liczenie, czy będzie pogoda i czy zarobię. Mam nadzieję, że pomogłem Ci tym filmem. Jeśli szukasz dodatkowych atrakcji, zapraszam na naszą stronę www.jaju.pl, gdzie znajdziesz setki urządzeń dostępnych od ręki. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!